Luty dobiegł końca, więc zapraszam Państwa do podsumowania wiadomości z gminy Praszka. Marcelina Kapral. Nowa świetlica wiejska w Aleksandrowie.
To jest bardzo ważny krok.
Teatr dorosłych.
Wchodzimy w jakieś role.
Finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Pomagamy dużej grupie osób tak naprawdę.
Miejsce integracji i wielu wspaniałych pomysłów. Mieszkańcy Aleksandrowa świętują, bo jest co świętować. Pracą i zaangażowaniem ludzi wraz z funduszami sołeckimi powstała świetlica wiejska. Jakie są plany na jej aktywność?
Kiedyś była tu szkoła. Później przez wiele lat budynek popadał w ruinę. Mieszkańcy Aleksandrowa wzięli sprawy w swoje ręce i przez ostatnie 11 lat sukcesywnie go remontowali. W końcu obiekt udało się otworzyć.
Była koloru zielonego, dach był już zapadnięty, więc naprawdę ogrom prac tu było włożone. Własnych i oczywiście z funduszu sołeckiego.
Uważam, że zdecydowanie to jest bardzo dobra decyzja, żeby takie miejsce powstało, ponieważ jesteśmy małą wioską, w zasadzie najmniejszą tutaj w gminie Praszka. W związku z tym posiadanie jakiegokolwiek miejsca, czy to boisko, czy plac zabaw, czy wspomniana wcześniej ścieżka rowerowa jest naprawdę ważnym miejscem dla nas, ponieważ to jest miejsce socjalizacji, której teraz na ogół brakuje.
Świetlica w Aleksandrowie pozwoliła zawiązać koło gospodyń wiejskich. Grupa zrzesza już ponad 20 pań, które gotowe są na nowe wyzwania.
Najbliższy termin, no mamy Dzień Kobiet, więc myślę, że oczywiście ten Dzień Kobiet zorganizujemy. Na pewno jakieś warsztaty będziemy tutaj jakieś organizować.
Nie sądziłam, że jest aż tak dużo kobiet, tak aktywnych w takiej małej miejscowości i sądzę, że chyba inne wioski powinny brać przykład, jak można działać, jak można się zjednoczyć, a chyba zjednoczyła ich też ten remont tego budynku, który jest przeznaczony na świetlicę i teraz miejsce spotkań dla tych pań.
Pani Stefania Szukała była pierwszą nauczycielką szkoły w Aleksandrowie po wojnie. Rozpoczęła swoją pracę w roku 1958 i uczyła tu przez 8 lat.
To były klasy łączone, więc miałam i jeszcze się w sobotę wtedy pracowało, 6 godzin codziennie miałam na dwie klasy, czyli 12 lekcji codziennie było.
A ile było dzieci wtedy?
Różnie, tak gdzieś 16-18 osób. No mało, mało. Miałam jedną klasę, gdzie było dwoje uczniów i dziewczyna była bardzo dobra, chłopak był bardzo słaby, więc 50% było lichych. Jak się bierze na procenty się liczy, no to tak wyglądało.
Jak pani wspomina ten czas tutaj?
Ciężko, ale dobrze. Dobrze. Ludzie byli przyjaźni cały czas. Dzieci tak jak wszędzie, jak dzieci. Lepsze, gorsze, grzeczniejsze, mniej grzeczne. To się nie różni. Normalne dzieci były, nie tak jak teraz, bo teraz są same geniusze i aniołki, a wtedy były normalne dzieci różnie. Także no dobrze wspominam ten czas.
Sporo prac udało się wykonać systemem gospodarczym. Przez ostatnich 11 lat sołectwo przekazało na remont świetlicy około 130 tysięcy złotych.
To świadczy o tym, że ta miejscowość aktywnie działa społecznie i coś się tutaj dzieje, chcą robić, robią. No, może nie tyle świetlica, co budynek, który będzie przeznaczony, nie wiem czy na świetlicę, pewno tak też, ale póki co to koło gospodyń wiejskich ma swoją siedzibę tutaj. Dzieci tutaj jest kilkoro, nie wiem czy tam koło 10, może nawet nie, ale też będą miały pewno swoje tutaj miejsce, znajdą. Tym bardziej, że są jeszcze pomieszczenia, które czekają na wyremontowanie i tam z panem sołtysem rozmawiałem, tam ma zamiar właśnie przeznaczyć to pomieszczenie takie no, większe dla dzieci, taki pokój zabaw zrobić.
Było to słodkie rozpoczęcie działalności koła gospodyń wiejskich. Panie przygotowały pyszne pączki, a tłusty czwartek zapisze się w kronice jako początek nowej historii wsi.
Teatr Dorosłych w Praszce zaprezentował nowy spektakl Kluczyk 2. Śmiechu było co niemiara. Zapraszam na relację.
Kaziu, a co ty chcesz tam widzieć? Takich samych zdechlaków jak my?
Emocje, starannie dobrane rekwizyty, warsztat aktorski i choreografia. Tego wszystkiego dostarczyło nam przedstawienie Kluczyk 2, którego reżyserami byli pan Waldemar Bartkowski oraz Jacek Pac, dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu w Praszce.
Nie wiem, o co ci chodzi.
Wiesz, Kaziu, ja dawno nie spotykałem się z kobietkami tak, wiesz, na stopie towarzyskiej.
To się za chwilę spotkasz.
Założyliśmy, że właściwie każdy z nas jest, można powiedzieć, reżyserem samego siebie. Gdzieś tam w jakiś sposób kreujemy się codziennie rano, wchodzimy w jakieś role. I tak to wprowadziliśmy w to życie teatralne, że każdy z nas miał za zadanie pilnować swojej roli.
Aktorzy w swoim przedstawieniu mieli niemały orzech do zgryzienia. Ich zadaniem była kontynuacja przedstawienia sprzed kilku lat oraz dostosowanie do obecnej sytuacji popandemicznej. Ogromnym wyzwaniem dla aktorów było wplecenie wątku miłosnego w historię.
I to był Waldka pomysł, żeby zagrać może jeszcze raz Kluczyk, a najlepiej by było kontynuację Kluczyka. Być może ci, którzy pamiętają, to były takie przygody dwóch starszych panów i ich ucieczka z domu starców. Natomiast tutaj miało być takie zamieszanie, że być może jakiś wątek miłości.
Niemałym zaskoczeniem dla odtwórców ról Walusia i Kazia był fakt, że scenariusz już na nich czekał.
Pomysł na kontynuację był chyba tęsknotą za wspólnym graniem z Jackiem. Bardzo miło wspominaliśmy grę w Kluczyku. Wtedy Jacek napisał do pana Krzysztofa Kokota, który jest scenarzystą, pisał scenariusz do pierwszej części.
No i się okazało, że autor scenariusza specjalnie dla nas stworzył taki scenariusz. My za jego pozwoleniem zrobiliśmy też adaptację na temat i takie różne wątki wprowadziliśmy.
Nie obyło się bez wzruszeń ze strony publiczności.
To wszystko, co tu zrobili, to jest kwintesencja całego ich życia. Dawania radości innym, miłości, wsparcia. I myślę, że wszystkim sprawili ogromną radość.
Było cudownie, byłam też na pierwszej części i mega, naprawdę, fajnie, fajne przeżycie.
Rewelacyjna sztuka, rewelacyjnie przygotowane, fantastycznie.
Publiczność doceniła ciężką pracę aktorów oraz reżyserów owacjami na stojąco.
Oj, Bożenko, wiesz, jacy są chłopcy, a tuty to są tu, tu i tu. Mamusia mówiła, patrz mu prosto w oczy.
To wydarzenie zna każdy Polak. Praszka była jednym z wielu miast w Polsce, w którym mieszkańcy zaangażowali się w pomoc Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Finał WOŚP-u przebiegał w bardzo radosnej atmosferze. Jaką kwotę udało się uzbierać? O tym już teraz.
Ponad 77 tysięcy złotych udało się zebrać podczas 31. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Praszce. Jest to kolejna ogromna suma uzbierana dla WOŚP.
To, co jest bardzo ważne, wszyscy, którzy są teraz w sztabie, tak naprawdę to są nasze dzieci, które żeśmy sobie wychowali, które żeśmy uczyli przez te wszystkie lata i oni teraz grają. Natomiast nowi wolontariusze, ci, którzy są z puszkami, to też są i nasi uczniowie, i ci już, którzy wyszli z murów tej szkoły.
Mieszkańcy całej gminy zaangażowali się w działania wolontariackie. Przez cały dzień prowadzone były zbiórki zarówno w mieście, jak i w sołectwach.
Patrząc na naszych mieszkańców, to nie tylko dzień dzisiejszy, bo społeczeństwo Praszki uważam, że jest bardzo oddane w różnych akcjach, a szczególnie to ma odzwierciedlenie, jak jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
Ja po prostu lubię pomagać ludziom. Jestem z tym WOŚP-em już od dziecka, bo moi rodzice zawsze mnie zabierali właśnie do sztabu WOŚP, więc po prostu jak już byłam coraz to starsza, to stwierdziłam, że po prostu chcę pomagać i chcę zostać tym wolontariuszem. Myślę, że młodych ludzi po prostu właśnie ta pomoc tutaj tak zachęca, to, że możemy pomóc komuś, to, że pomagamy dużej grupie osób tak naprawdę.
No gram dalej, no. Gramy od samego początku. Nic z tego nie mamy, mamy tylko jedno. Radość, że można pomóc, w jakiś sposób pomóc. Doszliśmy do tego punktu, że Jurek mówił, że no bez Praszki nie ma wielkiej orkiestry.
Niedzielny finał w gminie Praszka obfitował w ciekawy program artystyczny, a organizatorzy zadbali o wszystkich, zarówno tych małych, jak i dużych.
Mamy bardzo bogaty program. Oprócz tego cały czas mamy atrakcje. Atrakcje typu animacja dla dzieci, krwiodawstwo, prawda? Mamy sanepid, mamy przewóz sportowo luksusowymi samochodami, mamy tresurę psów. No multum, multum różnych atrakcji.
Do wspólnego grania nie trzeba było namawiać także mieszkańców, dla których idea WOŚP-u stała się już tradycją, a zakupiony sprzęt darem losu.
My korzystaliśmy z tego sprzętu, który orkiestra kupuje. Dzieci miały badany słuch po porodzie i dlatego cały czas wspieramy, bo uważamy, że to jest ważne.
Pamiętam, jak byłam dzieckiem, no to leżałam też na tym sprzęcie, także wiem, jak to jest.
WOŚP to nie tylko sama zbiórka. Inicjatywa pobudza do działania, integruje i daje radość z dzielenia się dobrem.
Na dzisiaj to już wszystkie wiadomości. Dziękuję serdecznie za uwagę, za poświęcony czas i zapraszam do zapoznania się z naszymi materiałami na Facebooku oraz YouTubie. Do zobaczenia już wkrótce.